A więc witajcie w pierwszych wiadomościach Partia Planeta. Cieszę się, że w świecie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy jesteśmy zalewani przez proepidemików, szczurów, znaczy szurów i fake news, możemy na szczęście spotkać się w gronie ludzi, którzy ufają nauce, ufają prawdziwej eksperckiej wiedzy i potrafią tę wiedzę ze sobą dzielić i mnożyć, bo jeżeli ty jesteś zaszczepiony, to i ja czuję się bezpiecznie, bo nie wszyscy możemy się za-, za-, zaszczepić, tym bardziej powinniśmy pracować nad tym, żeby wyszczepieni byli wszyscy inni. I w dzisiejszym materiale zaglądamy na strony Głównego Inspektoriatu Sanitarnego. Co tam słychać zimą i jesienią? Powietrze, którym oddychamy, często ma złą jakość. Smog jest szkodliwy na, dla naszego zdrowia. O, proszę bardzo, a więc <laughs> miejmy nadzieję, że będą i takie szczepionki na smog. Co dalej? Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Główny Inspektorat Sanitarny informuje, że zdrowie na pierwszym miejscu. W G I S każdego dnia dbamy o wasze zdrowie. Monitorujemy, analizujemy, reagujemy, edukujemy, abyście mogli czuć się bezpiecznie i świadomie dbać o siebie i bliskich. Obserwujcie nas, by być na bieżąco z najważniejszymi tematami. Oczywiście, że tak. <laughs> Wiadomo, jeden jest tylko temat. Co mamy tutaj dalej? No tak, to nie są tak ciekawe rzeczy. Przeglądamy, przeglądamy. O, proszę, główny inspektor sanitarny, doktor nauk medycznych Paweł Grzesiowski. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sanepid chciał odebrać panu doktorowi Grzesiowskiemu prawa do wykonywania zawodu. A teraz ten pan Grzesiowski, proszę bardzo, powrócił z tarczą jako szef tego sanepidu. Tak właśnie wyglądają i tak właśnie żyją zwycięzcy. No i pan Paweł Grzesiowski powołał nowego małopolskiego państwowego wojewódzkiego inspektora sanitarnego. Jest zdjęcie, proszę bardzo, nie wiem, czy widać. O, jest świetnie. Brawo, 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 ja również się cieszę z dalszych informacji. Wesołych świąt i szczęśliwego, <laughs> zaszczepionego nowego roku. Monitorujemy, analizujemy, reagujemy, edukujemy. Tak jest, dokładnie tak jak Partia Planeta. Mhm. Idziemy dalej i tak, pięć kroków bezpiecznej żywności. Tutaj sam pan Paweł na konferencji, wspaniały, wspaniały. Bardzo mnie cieszy, że jest to tak męski mężczyzna i tak odważny, tak też konsekwentny, bo jak wiemy, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku idzie zasoby po wasze dzieci. I bardzo dobrze, bo po to zrobiliście dzieci, żeby były wyszczepione, czyli bezpieczne, bo, bez, bo szczepionki są bezpieczne i przebadane, jak wiemy. A jeżeli ktoś twierdzi inaczej, po prostu ignorujemy tę osobę i problemu nie ma.
No właśnie, co tu jest dalej? Patrzymy, patrzymy i wreszcie to, co mi się bardzo podoba, to to, to było jeszcze przed świętami, ale właśnie to, że tutaj Sanepid informuje o niezdiagnozowanej chorobie w Demokratycznej Republice Kongo, także jeżeli znacie kogoś, kto gra na Kongach, to znaczy <laughs> jest Kongo, to oczywiście uważajcie. No i tutaj to też jest ładne, siódmego grudnia są osoby, które przestraszone fake newsami opóźniają szczepienia ochronne lub rezygnują z nich, choć nie mają poglądów antyszczepionkowych. No to dlaczego opóźniają? Tego nie rozumiem. Szukają wiedzy o szczepieniach, szukaj wiedzy o szczepieniach w sprawdzonych źródłach, u swojego lekarza rodzinnego lub pielęgniarki i na stronach internetowych instytucji publicznych zajmujących się zdrowiem. siódmego grudnia ogólnopolski Dzień Szczepień. Proszę bardzo, też jest, można być dumnym, jest ogólnopolski Dzień Szczepień. Wspaniale. No i z innych takich ważnych spraw e, przypominam o książce, bardzo ważnej książce e, pana Grzegorza Rzeczkowskiego pod tytułem Szpiedzy Putina. Szpiedzy Putina, jak wiemy, każdy, kto jest niewyszczepiony, no to jest po prostu człowiek, który jest elementem proklemowskiej, prokremlowskiej propagandy. No niestety, niestety wiemy o tym, że każdy antyszczep, każdy proepidemik, szur jest po prostu opłacany przez Putina. I ym, oczywiście to wywołuje pewne dyskusje. Pan Grzegorz Rzeczkowski nie odpowiada na, na nasze wiadomości, na nasze pytania, ignoruje dziennikarzy. Ym, no ale to też jest zrozumiałe, bo może jest po prostu zajęty promocją swojej książki. Szpiedzy, Szpiedzy Putina. Szukam właśnie, może jest strona w internecie, wydane przez wydawnictwo W A B, więc warto tę książkę sobie zdobyć i po prostu być szczęśliwym człowiekiem. No później umieszczę oczywiście odpowiednią ikonkę, jest bardzo ładna okładka. O, jest, proszę bardzo, Szpiedzy Putina. Być może, być może nawet ja, jako że niestety, ale no, z powodów różnych, także zdrowotnych, niestety bardzo nad tym ubolewam, nie mogę być wyszczepiony wszystkimi dawkami, dlatego bardzo zależy mi i całej partii Planeta i wszystkim planetariuszom na wyszczepieniu wszystkich. Tak, to jest bardzo ważne. Wszystkich trzeba wyszczepić, żebym ja był bezpieczny i zdrowy, bo jeśli mogę wyszczepić, niestety, gdybym mógł, to bym to oczywiście zrobił. A więc ym, też pytanie do pana Grzegorza Rzeczkowskiego, czy, y, czy jestem szpiegiem Putina, bo y, poza tym, że prowadzę Partia Planeta News, również y, będę grał w filmie Patryka, czy gram w filmie Patryka Vegi Putin, który jest bardzo antyputinowski, więc jestem podwójnym szpiegiem. No to są pytania do autora właśnie tej wspaniałej książki Szpiedzy Putina. O, proszę bardzo, Szpiedzy Putina. No i dalej, co jest w naszych planetarnych newsach. Przypominam, to nie są może jakieś najświeższe newsy, ale wrzucam tutaj wideo. Pan papież, a więc wszyscy katolicy, którzy z tego co wiem, uważają, że muszą uważać, że papież jest nieomylny, a szczepienia są aktem miłości, także bardzo proszę, skorzystajcie, obejrzyjcie materiał.
Dziękuję bardzo i pamiętajcie, żeby się szczepić. No to jest bardzo ważne, bo jeżeli się nie będziecie szczepić, to nie dzielicie się tym aktem miłości. No i wreszcie materiał chyba najciekawszy dzisiaj z fantastycznego profilu Miasto dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ja mam nadzieję, że to nie jest dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tylko jakieś dwa tysiące dwadzieścia siedem. I uwaga, to jest właśnie ten wspaniały materiał na temat szczepionek dla krów, żeby te krowy, miejmy nadzieję, że szczepionka zadziała, po prostu radykalnie szczepionka ścina emisję C O dwa. No to jest właśnie artykuł, proszę bardzo. I tak, na świecie żyje miliard krów. No o miliard za dużo. Ich wpływ na ocieplanie się klimatu jest zbliżony do tego, jaki generują wszystkie samochody osobowe na świecie. No właśnie. No i gdybyśmy usunęli wszystkie samochody, wszystkie krowy i jeszcze trzy czwarte zasobów, no to planeta ma szansę przetrwać, do czego bardzo zachęcam. Yy, więc usuwajcie się już teraz. Ja już nie mogę się usunąć, ponieważ yy, walczę o planetę. Amerykański biotech ma pomysł, jak to wszystko zmienić w jednym ruchu. Fajnie, jeden ruch, ostatnia prosta. Lubię te hasła, widać, że yy, komuś naprawdę zależy na planecie. To jest bardzo ważne. Firmy biotechnologiczne do tej pory nie kojarzyły się z zielonymi produktami. Zmienić to chce Archae Bio, wywodzący się z Nevady biotechnowy startup, który zdobył finansowanie z Breakthrough Energy Ventures, klimatycznego funduszu stworzonego przez Billa Gatesa. Ach, wspaniały Bill Gates, cieszymy się bardzo, że jest również w tym funduszu. Wszystko zaczęło się, kiedy Colin South, szef Archae Bio, dostrzegł, jakim wyzwaniem staje się produkcja mleka i wołowiny dla środowiska. Krowy są ogromnym źródłem emisji gazów cieplarnianych. Kiedy pomnożymy ich emisję przez liczbę sztuk bydła, przekraczająca na świecie już miliard bydła, no jakoś tak niestylistycznie to jest napisane, to okazuje się, że ich wpływ na klimat jest zbliżony do tego, jaki generują wszystkie samochody osobowe na świecie. Twórcy Archae Bio uważają, że najprostszym rozwiązaniem tego problemu byłaby szczepionka, która pomogłaby zmniejszyć ilość produkowanego przez krowy metanu, silnego gazu cieplarnianego. Układ pokarmowy krów, tak jak wszystkich przeżuwaczy, zamieszkały jest przez mikroorganizmy, które wytwarzają metan. Archae Bio i inni badacze pracują nad szczepionkami, które powodują, że krowy wytwarzają przeciwciała przeciwko tym drobnoustrojom. Ponieważ metan ma ponad osiemdziesięciokrotnie większą moc cieplną niż C O dwa w krótkim okresie, jego zmniejszenie może, może mieć duże znaczenie. Stanowi to realną szansę na krótkoterminowe zmniejszenie wpływu zmian klimatu. No niestety krótkoterminowe, potem trzeba zabrać się za samochody i za zasoby. Za co, o co bardzo proszę pana Billa Gatesa. Mówi Colin South, dyrektor generalny Archae Bio. Wcześniejsze badania wykazały, że jest to możliwe, choć do tej pory nie zostało udowodnione działanie takich szczepionek na skalę komercyjną. No to zaraz udowodnimy. Dowód słuszności koncepcji jest już dostępny, mówi South, zauważając, że Archae Bio wykorzystuje nowe narzędzia w dziedzinie immunologii, które pojawiły się w ciągu ostatnich kilku lat, aby przyspieszyć pracę. Obecnie firma testuje różne antygeny zarówno w laboratorium, jak i na bydle i na zasobach.
Równolegle inne grupy pracują nad innymi sposobami redukcji metanu u krów. Coraz popularniejszym rozwiązaniem jest dodawanie wodorostów do paszy dla bydła. W ten sposób opracowana została kałbucha, czyli wersja kombuchy popularnego napoju z grzyba japońskiego, tylko że w wersji dla krów. Tego rodzaju rozwiązania mają duże ograniczenia, jeśli chodzi o skalę redukowania metanu oraz trwałość rozwiązania. Trzeba stale podawać paszę, która jest droższa, a cały proces nie jest łatwo monitorować. No nie szkodzi, zasoby zapłacą. Do tego nie sprawdzają się dobrze na farmach lub ranczach, gdzie zwierzęta pasą się na polach i konsumują trawę zamiast paszy. No trzeba je zamknąć wszystkie w jakichś obozach dla tych krów, no bo bądź co bądź zmordują nam planetę. Jest, jak kluczowe jest to wyzwanie, pokazuje przykład Nowej Zelandii. Tam rolnictwo, przede wszystkim produkcja mleka, z której Nowa Zelandia słynie, jest tak ważną częścią gospodarki, że odpowiada za mniej więcej połowę emisji w kraju. Dlatego rząd chce zacząć opodatkować rolników za te emisje, począwszy od tego roku. I w Nowej Zelandii działa druga grupa badawcza, która pracuje nad podobną szczepionką. Wspaniale. Ona jest świętym graalem w redukcji metanu u zwierząt gospodarskich, biorąc pod uwagę jej potencjał do stosowania w wielu różnych typach zwierząt gospodarskich i systemach rolniczych. Haha, wspaniale. Mówi Jeremy Hill, przewodniczący Pastoral Greenhouse Gas Research Consortium oraz dyrektor do spraw nauki i technologii Fonterry, największego na świecie producentów mleka, który wspiera badania. Mniam, mniam, smacznego mleczka. Hill mówi, że wyzwaniem jest, aby celować tylko w drobnoustroje wytwarzające metan, a nie inne drobnoustroje, które pomagają krowom trawić pokarmy, takie jak trawa. No ale przecież nie będą jadły trawy. Aby szczepionka działała, musi również wytworzyć wysoki poziom przeciwciał, które mogą działać w układzie pokarmowym krowy, a efekt ten musi zachodzić na tyle dobrze, aby krowa potrzebowała tylko ograniczonej liczby zastrzyków. No, <laughs> oczywiście ograniczonej do liczby nieskończonej. To mój planetarny dodatek i życzenie. Grupa z Nowej Zelandii miała duże postępy, ale jak dotąd realna szczepionka pozostawała dla nich nieuchwytna. Sauf, który później dołączył do tego wyścigu, jest bardziej optymistyczny. Uważa, że szczepionka R K E Bio może zostać wprowadzona na rynek w dwa tysiące dwudziestym piątym lub dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w zależności od tempa prowadzonych badań oraz uzyskania zgód organów regulacyjnych. No i wspaniale. Miasto dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, wszyscy jesteśmy szczęśliwi, wszyscy mamy szansę na to, żeby planeta odetchnęła. Teraz wrzucam ten materiał jeszcze raz, materiał właśnie papieża. Szczepienie jest aktem miłości, szczepienie krów też jest aktem miłości. Planetariusze wszystkich krajów, przekażcie sobie znak planety, no i łączcie się, ponieważ mamy tylko jedną planetę i pamiętaj, proepidemik, pr-, proszczep, znaczy nieszczep, to twój wróg, zaspawamy im drzwi, my wygramy, planeta wygra, a proepidemicy, szury nie mają szans. Niech żyje planeta! Hmm.